Witam serdecznie Państwa. Złoto dalej drożeje. Proszę zobaczyć nowy rekord rekordów, a teraz ten rekord jest już taki bardzo mocno jaskrawy. dwa tysiące pięćset dwadzieścia sześć dolarów za jedną uncję, a właściwie prawie dwa tysiące, proszę zobaczyć, dwa tysiące pięćset dwadzieścia siedem dolarów za jedną uncję. dwa tysiące pięćset dwadzieścia siedem dolarów za jedną uncję. Jeszcze, kil-, proszę zobaczyć, w piątek, właściwie wczoraj, wczoraj tutaj dwa tysiące pięćset dolarów żeśmy świętowali, przekroczenie dwa tysiące pięćset dolarów, nowe rekordy dwa tysiące pięćset dziewięć, dwa tysiące pięćset dziesięć. No a dzisiaj to już jest dwa tysiące pięćset dwadzieścia siedem dolarów za jedną uncję. Proszę zobaczyć, to jest tylko wykres e, minutowy, jednak zobaczmy, jak złoto drastycznie drożeje, a dolar amerykański drastycznie traci, dolar amerykański drastycznie się zapada, dolar amerykański drastycznie traci wartość do e, złota. No i proszę zobaczyć, e, co się dzieje na dwugodzinnym wykresie, e, jak mocny e, jest ten wzrost. dwa tysiące pięćset dwadzieścia siedem dolarów za jedną uncję. Proszę zobaczyć, to jest dzienny wykres, czyli od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Złoto idzie, pnie się wciąż w górę, jest coraz droższe, coraz droższe, dolar coraz tańszy. Tutaj mamy tygodniowy, teraz kliknę miesięczny, no i na miesięcznym widzimy, jaki jest drastyczny wzrost ceny złota. Jeszcze do niedawna tym takim poziomem było te dwa tysiące dziewięćset dolarów za jedną uncję, a teraz to już jest dwa tysiące pięćset dwadzieścia siedem dolarów za jedną uncję. Szanowni Państwo, dlaczego tak się dzieje? Dzieje się z wielu powodów, na przykład dlatego, że jest przecież inflacja. Na świecie jest przecież inflacja. Proszę sobie wyobrazić, że w Australii, czyli w takim, na takim wielkim kontynencie, dosyć bogaty kraj, no wiadomo, że gospodarka nie za duża, bo mało liczna, dwadzieścia sześć milionów ludzi, ale bogatych ludzi, duży kraj, wielki kontynent, Australia, mają wszystko, ale inflację mają czteroprocentową. Po drugiej stronie kuli ziemskiej, można powiedzieć, tutaj Australię zostawimy i wielką inflację, no bo tam dalej inflacja jest cztery procent, czyli pi razy drzwi tyle samo co oprocentowanie w Australii. I wiecie, to są oficjalne dane, prawdziwa inflacja może być jeszcze większa, większa w Australii, tak jak w Polsce nam też się podaje na przykład inflację tam trzy przecinek dwa czy cztery, prawda, trzy przecinek osiem. No ale w rzeczywistości wiemy, że wiele rzeczy podroża, inflacyjnych jest dziesięcioprocentowe. No na przykład wzrost, szanowni Państwo, wzrost energii, no to dziesięć procent. Rachunek przecież przychodzi ci, będzie zaraz przychodził na gaz za dwa tysiące złotych czy za trzy tysiące złotych. dziesięcioprocentowy wzrost to będzie nie trzy tysiące złotych, a trzy tysiące trzysta złotych.
Prawda? No, mówią, że jedzenie trzy procent, no ale jedzenia kupujesz za trzy tysiące trzysta na jedną osobę. No, no nie wiem, prawda, kupujesz za tysiąc, czy powiedzmy, czy za tysiąc pięćset więcej. Te wzrosty w Polsce są jeszcze także wyższe, niż nam się podaje. Podaje się nam y, bardzo często kłamstwa, y, nie podaje się nam prawdy do mediów. Y, Taka jest rzeczywistość. No i w Australii może być podobnie. No ale po drugiej stronie, już zostawiając wysoką inflację w Australii, mamy na przykład Wielką Brytanię, y, która y, obniżyła oprocentowanie. Która obniżyła oprocentowanie, więc jeżeli obniżają oprocentowanie, to tych kredytów więcej jest łatwo dostać. Ten pieniądz jest tańszy, więc jest produkowany, a w Wielkiej Brytanii jak się produkuje pieniądze? No poprzez kredyt. Emituje się pieniądze poprzez kredyt. Im tańsze oprocentowanie, tym więcej pieniądza w przestrzeni, tym M, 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 M trzy, prawda, rośnie, czy tam M cztery, prawda, yy, ro, wszystkie M rosną wtedy właściwie, prawda, można powiedzieć, yy, bo no, jak jest więcej pieniędzy, to po prostu jest ich więcej. Kto by to tam zliczył, yy, mówmy sobie wprost, więc w Wielkiej Brytanii tego pieniądza coraz będzie więcej, a złota tyle jest samo na świecie, więc to złoto no, drożeje. No, w Stanach Zjednoczonych, wiadomo, no Stany Zjednoczone jak Stany Zjednoczone, no to tam jest ciągle drukarka włączona, prawda, elektryczna i tam się dodrukowywuje te pieniądze ciągle, więc tak to wygląda. Mimo tego, że oprocentowanie mają wyższe, no ale tam y, mamy ciągle y, sytuację z drukowaniem pieniędzy, prawda? Y, bo to jest waluta światowa, więc y, tak się kreuje dolara amerykańskiego. Więc to złoto sobie pi razy drzwi drożeje, przez inne jeszcze oczywiście aspekty, bo też po prostu zwyczajnie złoto jest tanie, no i w tej Wielkiej Brytanii złoto tanieje, przepraszam, pieniądz jest coraz łatwiej uzyskiwalny przez obniżenie lekko oprocentowania. Mają teraz pięć procent, w Polsce mamy pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent. No ale na przykład jeżeli chodzi o środkową Europę, centralną Europę, tutaj bliżej Polski, no to Czesi obniżyli już do czterech i pół procent, czyli jeszcze niższe to oprocentowanie. Wiecie, my mamy pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, oni mają już cztery i pół, mają deflację żywnościową, ale generalnie na świecie inflacja żywnościowa jest wysoka. Wie-, wiele krajów na świecie ma bardzo wysoką inflację żywnościową, inflację y, różnych innych aktywów. Y, To jest taki ekonomiczny bubel, y, taka ekonomiczna bańka, bo to, że cena czegoś rośnie, to wcale nie pokazuje y, dobrego dobrostanu gospodarki. No i co w związku z tym? To złoto musi się dopasować. Ja to ciągle tłumaczę, jeżeli mamy sytuację, szanowni państwo, jeżeli mamy sytuację, że w Londynie za mieszkanie na przykład tej samej jakości co w Turynie, Turyn piękny, Morze Śródziemne niedaleko, po drugiej stronie mamy Alpy, mamy Monako, mamy Mediolan, mamy Szwajcarię, no przecudne miejsca, prawda?
Turyn. Jeżeli mamy sytuację w Turynie, że w Turynie, szanowni państwo, ładne mieszkanie można kupić, powiedzmy przykładowo, gdyby dukat miał jedną uncję złota za sto dukatów, a w tym samym czasie takie samo mieszkanie w Londynie kosztuje na przykład osiemset dukatów, no to kosztuje osiem razy więcej. I gdy się daje kredyt, no to człowiek na kredyt jeszcze się w Londynie na to może skusić, prawda? Ale jeżeli byś go zapytał, jeżeli mielibyśmy dwóch ludzi i jeden by miał, znaczy się, gdy, gdy, gdybyśmy mieli człowieka, który ma osiemset dukatów, prawda? Człowiek ma osiemset złotych dukatów, szanowni państwo, i co w związku z tym? No i byś go zapytał, słuchaj, to te osiemset dukatów wydasz na ten dom, na to mieszkanie w Londynie, czy też wolisz sobie kupić mieszkanie w Turynie za sto dukatów? No i za te siedemset dukatów możesz sobie żyć do końca życia. Bo taka jest prawda, że dukaty są drogie, prawda? No to mniej więcej tak to wygląda, takie są proporcje, że takie samo mieszkanie co w Turynie, prawda, kosztuje, przepraszam, w Londynie kosztuje siedemset, osiemset dukatów, sześćset dukatów, a w Turynie kosztuje sto dukatów. Powiedzmy. Tak to wygląda. Szanowni Państwo, no, no i mamy tutaj załamanie, no funt brytyjski to totalnie traci, prawda, to jest totalny decline, totalne załamanie tej waluty, prawda, coraz więcej ludzi to rozumie, pozbywa się tych funtów brytyjskich, a jak rządy państwa niczym Polska pozbędą się funtów brytyjskich jako re-, rezerwy, waluty rezerwowej, jak to, to, to już w ogóle funt brytyjski poleci na łeb, na szyję, yy, taka jest rzeczywistość. Yy, Ale, szanowni Państwo, czym w ogóle powstało takie wielkie pytanie, żeby zrozumieć właśnie, żeby też zrozumieć, dlaczego złoto drożeje, czym jest na przykład funt brytyjski, dlaczego złoto drożeje. Zaraz Państwu coś bardzo ważnego opowiem, ale zanim to zrobię, wszystkich proszę o subskrypcję, wszystkich proszę o kciuki i komentowanie, będę bardzo wdzięczny, i o rozpowszechnianie tego filmu na swoich social mediach, na swoich komunikatorach, es em esach i mailach. Zanim przejdę dalej, wezmę swojego ukochanego łyka kawy. A jest, do dna, który nie był łykiem, a do dna, przepraszam, żeby nie skłamać, to, to powiem prawdę, do dna walnąłem, co sobie będę żałował. No i jedziemy. Szanowni Państwo, te, teraz, żeby zrozumieć bardziej, no w ogóle co to jest złoto, dlaczego to tak drożeje, dlaczego żyjemy teraz w innym świecie niż dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat temu, to proszę sobie wyobrazić dukaty, dukaty, skąd my znamy dukaty? Szanowni Państwo, przede wszystkim dukaty były w Janosiku, prawda? Taki film był Janosik i tam dukaty mieli, prawda? No a czym jest w ogóle dukat? Dukat to złota lub srebrna moneta używana w Europie od późnego średniowiecza.
Do początków dwudziestego wieku. Według niektórych źródeł określenie to należy ograniczać jedynie do złotej monety europejskiej o masie około trzy przecinek pół grama, której pierwowzorem był złoty floren bity we Florencji od tysiąc dwieście pięćdziesiątego drugiego roku, czyli trzy i pół grama. Wiadomo, że to nie jest jedna uncja. Geneza nazwę monety, nazwa monety wywodzi się ze średniowiecznej łaciny, czyli nazwa monety wywodzi się ze średniowiecznej łaciny, w której słowo ducatus miało na niej oznaczać odnoszący się do księcia, księstwa i pierwotnie określało monetę księcia lub monetę księstwa. W tysiąc dwieście osiemdziesiątym czwartym roku Republika Wenecka wprowadziła do obiegu dukaty z czystego złota, dukat wenecki, na których wokół wyobrażenia Chrystusa w mandaroli widniała inskrypcja Citi tibi Christe datus quem tu regis iste ducatus. Dosłownie, Tobie Chryste niech oddane będzie to, którym rządzisz księstwo. Stąd teoria, że nazwa monety pochodzi od ostatniego słowa tej sentencji. Faktycznie nazwa ta jest wcześniejsza, gdyż pierwszym władcą, który od tysiąc sto czterdziestego roku wybijał dukaty ze srebra z użyciem terminu ducatus, był Roger drugi, król Sycylii oraz książę Apulii i Kalabrii, a także inni władcy normańscy. Poprzez podobieństwo stempli nazwa ta uległa przeniesieniu na grosze weneckie, a ostatecznie na monety złote. No i są jeszcze dukaty europejskie. Od czternastego do, proszę sobie wyobrazić, dziewiętnastego wieku dukaty emitowano w wielu innych krajach europejskich. Data wytłoczona na nich niekoniecznie odpowiada dacie emisji. Na przykład jedno, widzicie, dukaty polskie także były, proszę sobie wyobrazić, w Polsce po raz pierwszy wybity za Władysława Łokietka, a następnie w szesnastym do dziewiętnastego wieku, aż proszę sobie wyobrazić, aż to, to wczoraj rzut beretem, można powiedzieć, gdyby człowiek trzydzieści lat temu spytał jakiegoś dziadka, który ma, nie wiem, osiemdziesiąt lat, to czy słyszał o dukatach, no to by mógł mu powiedzieć, że tak, że jego dziadek miał jeszcze takie dukaty i mu pokazywał, no bo to jest rzut beretem. Twój dziadek mógł znać swojego dziadka, który dukatami, czy pradziadka, który dukatami właściwie <laughs> można powiedzieć się posługiwał, jeżeli go spytałeś trzydzieści czy czterdzieści lat temu, gdy jeszcze żył i sam już był sędziwego wieku. Pół żartem, pół serio, prawda? To by wszyscy musieli z nich każdy długo po prostu żyć, długowieczna rodzina by musiała być.
Yy, znaczy się, nie no, taka, szanowni państwo, rzeczywistość. Jeden dukat o masie trzy przecinek czterdzieści sześć grama odpowiadał trzy przecinek czterdzieści trzy grama czystego złota o próbie dziewięć osiem sześć. Największą monetą dukatową wybitą w Polsce było sto dukatów z tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku o średnicy niemal siedemdziesięciu milimetrów i wadze trzystu pięćdziesięciu gram złota próby dziewięć sześć siedem. Znana w liczbie czternastu egz. Obecnie jedna z najdroższych monet świata, która na licytacji w dwa tysiące osiemnastym roku osiągnęła cenę dwa przecinek szesnaście miliona dolarów. Podczas powstania listopadowego w Polsce osiągnęła podczas powstania listopadowego w Polsce tysiąc osiemset trzydziesty do tysiąc osiemset trzydziesty pierwszy wprowadzono tak zwany dukat powstańczy o masie trzy przecinek czterdzieści sześć. Czy widzicie? Jeszcze w powstaniu listopadowym były dukaty. Proszę sobie to wyobrazić. Jeszcze w powstaniu listopadowym były y, dukaty. Szanowni Państwo, dukat to po prostu pieniądz, którym my żeśmy się posługiwali tutaj, nasi dziadowie, pradziadowie, prapradziadowie. Posługiwali się dukatami. Wymienialiśmy się dukatami, nie wymienialiśmy się papierkami, funtami brytyjskimi, jakimiś tam dolarami, czy euro, czy jakimiś złotówkami, tylko wymienialiśmy się, ja ci dałem dukata, ty mi dałeś krowę, prawda? Ja ci dałem krowę, ty mi dałeś dukata. Tak to właśnie wyglądało. No dzisiaj mamy sytuację, że no, y, świat oblegają takie y, szmatławe waluty jak dolar Ameryka, przepraszam, jak, y, y, jak funt brytyjski, jak dolar kanadyjski, australijski, nowozelandzki, no bo to są takie szmatławe waluty, które totalnie tracą do złota. Ja to ciągle powtarzam, ja nic nie mam do Australii, Kanady i Wielkiej Brytanii, bardzo lubię te kraje, bardzo lubię ich kultury, piękne, duże, wspaniałe kraje. No ale Turcję też lubię, Turcję też lubię. Yy, wiecie, piękna Turcja i tak dalej, no ale ich waluty to w ręce bym nie chciał mieć, prawda? Znaczy w kieszeni bym nie zostawił, w ręce mógłbym mieć, prawda, na chwilę i trzeba zaraz to wydać, prawda? No ale no, yy, yy, lir tureckich, no bym sobie nie trzymał w, kiesz- w portfelu na potem, prawda? No bo to traci wartość. Ale tak samo tracą wartość, tylko troszeczkę mniej powoli funty, dolary kanadyjskie, australijskie, nowozelandzkie, prawda? No, jedyną z tych takich walut światowych normalną to jest dolar, bo jej potrzebujesz w rozliczeniach, prawda, i tak dalej, i tak dalej. No i tylko tyle. No, jedyna waluta, jedyna z takich walut, które w ogóle zyskują, no to jest frank szwajcarski, prawda, do, to słabo zyskują, znaczy słabo tracą do złota, ale mimo tego i tak tracą. Tak to właśnie wygląda. Tak więc mamy sytuację, szanowni państwo, w której No, no to złoto drożeje, bo jest coraz więcej pieniądza na świecie. Im więcej tego pieniądza na świecie będzie, tym złoto będzie zawsze drożało, chyba że złota się zakaże. No ale nie da się zakazać na całym świecie złota.
I koniec, musiałby cały świat zakazać złota, a nigdy tak w historii nie było, że cały świat mógł zakazać złota. Wiadomo, Amerykanie zakazali złota, zabierali złoto, no to naprawdę tam był reżim w Ameryce przecież i tak dalej. Komuniści no, zbytnio się nie różnili, widzimy komuniści z Amerykanami w historii, no to w Polsce też zakazywano złota, monet, tego, łańcuszków nie zakazywano, srebra nie zakazywano i tak dalej. To taka była, szanowni państwo, rzeczywistość, no ale wtedy było jak było przez to właśnie, prawda, że zakazywano tego i tamtego, niszczono to i to, prawda, nie było można używać różnych rzeczy. Tak więc tym jest dukat. Dukat to po prostu czymś, czym my żeśmy płacili, a teraz płacimy po prostu takimi drukowanymi papierkami, notami bankowymi, które nazywają się potocznie pieniędzmi, prawda? Więc gdy oprocentowania są wysokie, gdy yy, można dużo dostać na oprocentowaniach, czy też na innych aktywach, yy, czy aktywa inne stają się ważniejszymi aktywami. Wiecie, no na przykład gdyby nie było bitcoina, ja uważam, że gdyby nie było bitcoina, tych wszystkich kryptowalut, to uważam, że dzisiaj złoto, dzisiaj, dzisiaj, po prostu dzisiaj, to dzisiaj złoto by kosztowało dziesięć tysięcy funtów, nie? Dzisiaj, gdyby nie było tych kryptowalut, tego wszystkiego. No i to ja tak uważam, że tak byłoby bez żadnego problemu, mogłoby nawet dwadzieścia kosztować, no ja to ciągle powtarzam. Jeżeli mamy, szanowni państwo, sytuację, w której yy, za jednego dukata w Turynie, w przepięknym Turynie, gdzie macie widać piękne Alpy, yy, rzut beretem jest wspaniałe Morze Śródziemne, cudowne miejsce, piękna włoska kultura, cudowne jedzenie włoskie, a pod, i dostaniesz siedem razy w nieruchomościach, czy nawet dziesięć razy w nieruchomościach więcej za jednego dukata niż w Londynie, no to wiadomo, że ten Londyn to się musi zapaść prędzej czy później, prawda? Bo w świecie internetu, w świecie sztucznej inteligencji, w świecie krypto, w świecie ogólnej wiedzy, w świecie yy, to nie, nie, nie może istnieć, nie, może, nie mogą istnieć yy, yy, takie różnice tak blisko siebie, bo yy, gdyby one się jeszcze jakoś różniły, że to, że mieszkasz w Londynie, to by ci coś dawało, nie wiem, nie wiem, tam, nie wiem, dywan by przed tobą rozkładali, ale to nic ci nie daje, prawda? Turyn, Londyn, yy, no nie wiem, ja bym wolał mieszkać w Turynie niż w Londynie, no sorry, jedziesz sobie nad Morze Śródziemne cieplutko, wiecie, pływasz sobie, w zimę sobie idziesz w Alpy na narty, a co masz w Londynie? Co masz w Londynie? Kalifat londyński masz, no i tyle, i, i koniec, kropka, prawda? Tak to właśnie wygląda, szanowni państwo, no i tyle. Ale to jest tam drogo i to jest wszystko przecenione tylko i wyłącznie tym, że to jest taki leftover, prawda? No ale to się wszystko zmieni.
Mówmy sobie wprost i to się właśnie zmienia na naszych oczach, no ale zobaczmy w takim razie, jak do funta brytyjskiego złoto, szanowni państwo, drożeje. Proszę zobaczyć, tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden funtów za jedną uncję z trzystu w piętnaście lat na tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden i zobaczymy, proszę zobaczyć, i to jest, szanowni państwo, proszę zobaczyć, czwartego sierpnia było czterdzieści dwa, dzisiaj mamy, szanowni państwo, czterdzieści cztery, czterdzieści cztery, czterdzieści cztery weźmiemy minutowy, weźmiemy minutowy, czterdzieści cztery funty, szanowni państwo, tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery funty, tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery funty i to już nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze do rekordu nam troszeczkę brakuje. Jeżeli w dolarach jest rekord, może będzie rekord, szanowni państwo, w funtach brytyjskich także zaraz. A jeszcze zobaczmy na odchodne, co się dzieje ze złotówką. trzy osiemdziesiąt cztery, bum, zadziałała wreszcie formuła, szanowni państwo, chwi-, zadziałała wreszcie formuła, cieszymy się z tego, zadziałała wreszcie formuła, troszeczkę, że złotówka drożeje wtedy, gdy złoto drożeje do dolara, to złotówka właśnie, szanowni państwo, umocniła się, e, proszę zobaczyć, trzy osiemdziesiąt cztery, szanowni państwo, e, stało się, szanowni państwo, stało się, proszę zobaczyć, stało się, złotówka się umocniła, trzy osiemdziesiąt trzy, trzy osiemdziesiąt cztery, złotówka jest, szanowni państwo, stało się, wreszcie, wreszcie umocniono złotówkę. Proszę zobaczyć, złotówka jest najmocniejsza od, od, proszę zobaczyć, tu dzienne wykresy, tygodniowe wykresy, szanowni państwo. Naj-, złotówka właśnie jest najmocniejsza od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Szanowni państwo, najmocniejsza złotówka od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, od września, czyli mamy najmocniejszą złotówkę do dolara amerykańskiego od trzech lat. Wreszcie się stało, akurat to się wszystko, to umocnienie może być otwarciem znowu formuły, która otworzy sytuację, w której złotówka drożeje, wtedy gdy złoto drożeje, złotówka do dolara, a wtedy gdy zło-, złoto będzie taniało do dolara, czyli dolar będzie, złoto będzie coraz tańsze do dolara, to złotówka będzie taniała do dolara. Formuła teraz zadziałała, ja się nią nie podniecam, no bo ona stała przez pół roku, czy nawet dłużej. Musielibyśmy w te analizy wejrzeć, od kiedy ona stanęła, no ale ona tak stanęła właśnie rok temu, że to przestało działać, bo wiedzą Państwo, że przedstawiałem formułę, w której gdy złoto drożało, to do dolara amerykańskiego, czyli było coraz droższe do dolara, to złotówka także stawała się mocniejsza do dolara amerykańskiego i wreszcie to się, szanowni państwo, stało. Troszeczkę, to, to za dużo nie, bo to same grosze. Stało się, szanowni państwo, mamy najsilniejszą walutę do dolara amerykańskiego od trzech lat. To jest jaskółka, to jest fajnie, szanowni państwo, cieszymy się, bo pamiętajmy, że złotówka mimo tego ona jest generalnie bardzo, bardzo tania. Ona nie jest droga, ona jest, szanowni państwo, tania. Cieszymy się, cieszymy się, bo istnieje możliwość, że istnieje możliwość, szanowni państwo, że dzięki, <clears throat> bo nam się wmawia, że musimy mieć tanią złotówkę, żeby eksportować, ale tania złotówka też powoduje wielką inflację, prawda? Więc zobaczymy teraz, jeżeli złotówka przez długi okres będzie drożeć, zobaczymy, czy przypadkiem będziemy mieli do czynienia w Polsce ze spadkiem inflacji, co by się naprawdę przydało nam na zimę. Bo idzie zima, a my mamy gigantyczną inflację. Szanowni Państwo, taka jest w danym momencie rzeczywistość, ale to jest film o złocie. No i widzimy, że złoto drożeje. Szanowni Państwo, może wróciła formuła złoto-dolar, złotówka i y, złotówka zaraz się umocni jeszcze mocniej. No ale gdyby miała zadziałać tak, jak działała wcześniej, no to to by dzisiaj dolar amerykański był po trzy trzydzieści, <laughs> pi razy drzwi trzy dwadzieścia, trzy pięćdziesiąt, dwa dziewięćdziesiąt. Tak jest, dolar amerykański mógłby dzisiaj kosztować dwa dziewięćdziesiąt, gdyby formuła złoto, dolar, złotówka zadziałała. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, szanowni państwo, i będziemy teraz followowali, jak będzie wyglądała inflacja, jeżeli w ogóle złotówka się utrzyma, jeżeli ona się utrzyma, bo przełamuje trend złotówka, szanowni państwo. Cieszymy się, ale to jest film o złocie, tak więc złoto, nowy, najnowszy rekord do dolara amerykańskiego. Dolar amerykański zapada się do złota, dolar amerykański najtańszy do polskiego złotego od trzech lat. Cieszymy się, szanowni państwo, cieszymy się wszyscy, cieszmy się, cieszmy się. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce, cześć.